Spółdzielnia Socjalna Ecoss uzyskała certyfikat i została laureatem konkursu Znak Jakości Ekonomii Społecznej i Solidarnej dwa tysiące dwudziesty dwa organizowanego przez Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej w kategorii konkursowej, kategoria dwa, Najlepszy pracodawca.
Spółdzielnia Socjalna Ecoss powstała w dwa tysiące trzynastym roku z inicjatywy gminy Krobia oraz powiatu gostyńskiego. W dwa tysiące dziewiętnastym roku dołączyła do nas również gmina Krzywiń i jest to nasz trzeci udziałowca. W naszej spółdzielni pracuje obecnie dwudziestu pracowników. Zajmujemy się, e, usługami komunalnymi, e, budową, e, dróg z kostki brukowej, ogólnie utrzymaniem zieleni, jak i porządku w przestrzeniach publicznych. Utrzymanie teren, y, terenów miejskich, y, polega również na utrzymaniu parków. Y, Obecnie utrzymujemy dwa duże parki na terenie naszej gminy y, Krobia oraz utrzymujemy jeden duży park na terenie gminy Krzywiń. Zajmujemy się również, y, utrzymywaniem boisk piłkarskich. Obecnie utrzymujemy pięć takich boisk. Są to trzy boiska główne oraz dwa boiska treningowe. Jest to dla nas ważne, że nasi mieszkańcy, którymi również jesteśmy sami, mogą wypoczywać w warunkach komfortowych i przyjemnych dla oka. W ramach naszej działalności, y, mamy Centrum Integracji Społecznej, y, w którym zatrudnione są osoby, y, które są zagrożone wykluczeniem społecznym. Y, Obecnie w naszej spółdzielni, y, przyuczenie zawodowe odbywa siedem takich osób. Są to, y, osoby długotrwale bezrobotne oraz z różnymi problemami.
Uczestnicy uczą się drobnych prac porządkowych, cięcia trawy, przycinania gałęzi, układania kostki brukowej. Mamy warsztat krawiecko-rękodzielniczy, gdzie uczestnicy uczą się szycia i szeroko pojętego krawiectwa, jak również rękodzielnictwa. Mamy warsztat usługowy, gdzie uczestnicy uczą się różnego rodzaju usług u potencjalnych pracodawców. Centra Integracji Społecznej są ważne, ponieważ osoby, które są naszymi uczestnikami, mają możliwość e, otrzymania przyuczenia zawodowego u potencjalnych pracodawców. Są pod stałą e, opieką psychologa, doradcy zawodowego i pracownika socjalnego. Mają możliwość udziału w różnego rodzaju eventach, wyjazdach integracyjnych, które organizujemy jako centrum. Mają możliwość spotkania się ze sobą na, na spotkaniach reintegracyjnych, jak również nawiązania stosunków międzyludzkich między sobą oraz między swoimi rodzinami.